3, 2, 1.
O Boże.
Dobra, ja wiem.
Ej, musimy
Chwila.
Ja wiem.
strzelać strzały na raz.
Tak. No, to trzystrzałówka, ale...
To jest ten PM stary, którego usunęli, trzystrzałowy.
No.
To jest PM na pewno.
PM z burstem, PM z burstem.
Tak, to ten.
No.
Okej, co jest grane? Ej, wy dobrzy jesteście w tą gierkę. Dobra. Hej, cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Kapi, a dzisiaj nagrywamy coś z widzami. Nie byle co, słuchajcie, oni jeszcze nie wiedzą, oni jeszcze nie mają pojęcia, co my nagrywamy. Zaraz im wszystko wytłumaczę. Ale wy już wiecie, że możecie zostawić łapkę w górę i suba po więcej takich odcinków. No siema, przywitajcie się.
Witam.
Nie ma.
No i pięknie, no Carbocban jak zawsze nie umie coś powiedzieć.
Nie ma.
Słuchajcie, każdy się ustawia, macie tutaj numerki 1, 2 i 3, nie? I tak, każdy sobie staje w swoim, ja idę na drugą stronę. Ja będę strzelał z jakiejś broni i waszym zadaniem jest zgadnąć na ślepo po samym dźwięku, jaka to broń. Osoba, która będzie miała najwięcej punktów, dostanie prezent do 1000 fałdolców, czyli chyba git, co?
A, na ślepo.
No dobra, łatwo.
No.
Łatwo? No zobaczymy, zobaczymy. No, także widzowie, myślę, że fajny odcineczek będzie, fajny odcineczek. Jeżeli wy chcielibyście wziąć w podobny odcinku udział i zgarnąć jakiś prezencik, to oczywiście piszcie w komentarzu swój nick i dlaczego akurat wy. Dajcie też znać oczywiście subskrypcją i z dzwoneczkiem i wtedy będzie zgłoszenie pełne. Dobra, coś mega prostego, nie? Coś turbo prostego. Jesteście gotowi?
Mhm.
Ale nie, bo wy to widzicie, nie? Czekaj, czekaj. Dobra, ale żeście mnie chcieli strollować, ja zapomniałem. <laughs> Dobra, teraz ja bata.
Nikt nic nie widział, chłopie.
Dobra.
No, kiedy strzelasz.
No myślę, że usłyszysz, kiedy strzelam. Dobra, jesteście ready, tak?
Mhm.
No.
Uwaga, 3, 2, 1.
Pompa taktyczna.
Pompa taktyczna, no.
Tactical, tak.
Dobra, czyli Karbo mówisz tactical, Krybi też tactical, jak solo?
Ja też tactical.
Dobra, właśnie najlepiej jakbyście mówili wszyscy naraz, bo wtedy nie będzie, że wiecie, jeden od drugiego będzie brał, co to jest, nie?
A spoko, spoko.
Także spoko, pierwsza runda oczywiście bardzo dobra odpowiedź, myślę, że to było mega proste, ale spoko, nie będzie tak łatwo. Może teraz byśmy wzięli na przykład to. To już nie będzie takie proste. Uwaga, 3, 2, 1.
M.
PM.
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 PMG.
Dobra, dobra, ale jaki PM? Bo są tak jakby dwa rodzaje.
Ten.
Nie P90, nie P90.
No to nie jest P90, to jest zwykły PM.
Okej, ale jeszcze jest
No.
To jest od...
jeszcze jeden taki. Też PM.
O Boże, czy z tłumikiem, czy bez?
To jest bez ten zwykły. Dla mnie
O, tak, o to chodzi.
Zwykły, no.
to jest bez tłumika, bez tłumika.
Okej.
No, bez.
Okej, solo.
To był ten. To był ten bez tłumika, tak.
Dobra, okej. No to znowu macie po punkcie. Dobra, okej, jak na razie. No ale no dobra, no to było powiedzmy proste, to było proste. Zobaczmy. Sam nie wiedziałbym, jak ta broń się nazywa. <laughs> Zobaczymy, jak wam pójdzie. 3, 2, 1.
Karabin szturmowy, ten ciężki.
Infinity Rifle.
To jest to,
Infinity Rifle.
co się ulepsza z tego.
Infinity Rifle.
Ciężki karabin szturmowy, ten.
No, to jest to, co się ulepsza.
Karabin piechoty ciężki. Karabin piechoty ciężki.
Okej, okej.
Tak.
Infinity Rifle.
Krywi, co uważasz?
Mi się wydaje, że to jest ten, co się ulepsza ze Sky'a. Ten.
Okej, Axolo?
Infinity Rifle.
O kurde, chłopco, po
Ja mówię, że to jest karabin piechoty.
Ojej.
jakiemuś tam... Dobra, po polsku proszę, po polsku.
Ciężki piechoty.
No to, co ma 10 amunicji, to
No dobra, no dobra.
jest nie...
Myślę, że zaliczamy mu to, zaliczamy taką odpowiedź, przeciwnicy.
Tak. Powiedziałem po angielsku.
<laughs> Nie no dobra, to jest oczywiście karabin piechoty. Tutaj Karbo
Łatwo.
Ojej.
najładniej odpowiedział, nie dość, że pierwszy, to w dodatku idealnie tak jak się nazywa, także no MVP tej rundy. No ale dobra, powiedzmy, że jest 3-3. Dobra, to ja widzę, że wy specjaliści, okej, to idziemy dalej, zobaczymy. Okej, 3, 2, 1.
Boże.
Dwa
Dual
To jest...
pistolety.
Pistols.
Tak, duale, tak, duale.
Okej. A Karbo?
I byłem ja pierwszy.
No, dwa pistolety mówiłem.
Dobra. Kurde, to będzie ciężkie, bo tak jeden drugiemu podpowiada. No dobra, no zaliczam, zaliczam. No to ciekawe, czy zgadniecie. To jest trudne. 3, 2, 1.
O Boże.
Dobra, ja wiem. To jest,
Chwila.
M, który strzela trzy
ja wiem.
Tak.
strzały na raz.
No, ta trzystrzałówka, ale...
To jest ten PM stary, którego usunęli, trzystrzałowy.
No.
To jest PM na pewno.
PM z burstem, PM z burstem.
Tak, to ten.
No.
Okej, co jest grane? Ej, wy dobrzy jesteście w tą gierkę. Dobra. Co jest 5-5?
Mogę ci nawet kolory, jakie tam był, powiedzieć.
Jak tak dojdzie do 10 rund, to będę was pytał chyba osobno.
Kolory są
Bo tu musimy zwycięzcę wyłonić.
szare, zielone i niebieskie są kolory.
Ojej.
No w kolorach, no dobra, no nie, już nie będę pytał o kolory. Dobra.
Który ma jeden mniej punkt, nie?
Czemu mniej?
No. No
No
No chyba.
bo on...
jeden mniej, bo on nie powiedział karabinu piechoty.
Nie powiedziałeś?
No nie.
No, ja powiedziałem ten inny.
Okej, okej, dobra, no to ja się pomyliłem w takim razie. Dobra, Krymi przegrywa, haha. <laughs> Uwaga, jesteście ready?
Tak.
Dobra, 3, 2, 1.
Jezu, to jest... Heavy...
Nie, nie, nie.
Dobra, wiem. Chyba. Nie, czekaj.
Snajpa, ale...
Weź, możesz jeszcze raz?
No.
No na razie nie mogę, zobaczcie, dajcie jakieś propozycje, jeżeli nikt nie da poprawnej.
To jest chyba albo heavy, albo złota snajpa, ale...
Nie,
Okej, Krymi mówi
Dla mnie to jest
nie, nie.
snajpa.
ten. Dla mnie to jest rewolwer jakiś.
Ale albo.
Okej, Karbo mówi zaś rewolwer, a Solo co twierdzisz?
Weź jest, nie... Będzie strzelać jeszcze raz, czy nie?
No spokojnie, no zobaczmy co Solo powie.
Poczekaj, poczekaj.
Dobra, wiem co to jest chyba. Tak mi się wydaje.
Dobrze widzowie, dobrze, lecimy, mamy ich.
Ja obstawiam na pierwszy strzał sześciostrzałowca.
Dobra, poczekaj, niech Solo odpowie, bo ty już dwie propozycje podałeś. Solo, co uważasz, co to jest?
Ja nie wiem, kałach? Nie. To będzie źle, dobra.
No dobra, czyli powiedzmy, że ty dajesz kałach, Krymi mówi, że snajpa, a Karbo, że rewolwer, tak?
Kałach.
Dobra, to strzelę jeszcze raz i zobaczymy.
No, no, no.
No.
Flintlock! Flintlock.
Tak, to jest to na rewolwer taki.
Ja daję rewolwer.
To jest ten Flintlock.
Czyli wy uważacie, że to jest ten pistolet, który tak jednym strzałem odrzuca, dobrze, dobrze kojarzę, tak?
Tak, tak.
Okej, czyli powiem wam, że tutaj Karbo ma rację, bo to jest rewolwer z lunetą.
No ja mówię, że rewolwer. S, S.
Także sytuacja się
Boże, było takie coś.
O.
klaruje, Karbo wychodzi na prowadzenie, zaraz za nim jest pan Xolo i potem pan Krymi. Także no, widzicie, to jednak nie będzie takie proste. Jesteście gotowi?
Mhm.
Tak, tak.
No.
Dobra, 3, 2, 1.
O kurka, dobra, wiem.
Fioletowy pistolet, fioletowy pistolet.
Pistol ten nowy fioletowy.
Ale ten lepszy, ten lepszy.
Okej, Axolo?
Ten fioletowy, ten najnowszy pistolet, co jest teraz w grze.
Albo złoty, no.
No dobra, tutaj troszkę tak mam wrażenie, Xolo trochę się z wami zasugerował, ale dobra, no fioletowy to nie jest, jest złoty, ale dobra, zaliczam.
To jest fioletowy i złoty.
Niech no wiem, no wiem, no to taki żart był bardziej. Dobra, no to lecimy, runda numer 8.
No on to naokoło.
Będzie tylko jeden strzał, dobra, bo to myślę dosyć proste będzie.
Mhm.
Także 3, 2, 1.
Dobra, snajpa z tłumikiem.
Awka z tłumikiem.
Snajpa z tłumikiem.
Okej, no szybka rundka, bardzo proste, zgadza się. Także macie po punkciku. Dobra, no to może teraz... Dobra, jesteście gotowi?
Mhm.
No.
3, 2, 1.
Dobra, epicki tactical.
No.
Tak, taktyka, nie ta pompa, tylko taktyka.
Ten.
Dobra, no dobra, okej, zaliczamy. Dobra, no to <laughs> teraz runda 10, zobaczymy.
987 jest.
Dawaj coś, żeby K4P1 nie zgadł.
No.
<laughs> No to jest trudne, tak mi się wydaje, że to jest trudne. Dobra, jesteś ready? Okej. 3, 2, 1.
O mój Boże.
Strzel jeszcze raz.
No nie, no musicie podać jakieś propozycje, tak jak wtedy.
Nie mam pojęcia.
To jest mega trudne, to jest, ja bym w życiu tego nie zgadł.
Dobra, wiem, wiem.
Nie wiem, flintlock.
Nie, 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 ja zgaduję znowu na pistolecik z lunetą.
No.
To ja daję, że to jest ta snajpa taka, którą dodali w tym sezonie nowa.
Okej.
Epicka i złota ona jest.
Okej, wiem, o co chodzi. Dobra, to strzelę jeszcze raz.
Weź strzelaj.
Ale to już ostatni.
Albo nie, dobra, już wiem.
No.
Nie, znowu ten
Świta mi, ale...
To nie jest ta snajpa, ja wiem, co to jest.
znowu ten pistolet z tym.
To nie, no. Ja strzelam, że to flintlock chyba.
To jest ten
Dobra.
Koniec.
karabin, co strzelał w tej, jak to się nazywa? Że na ciepło reagował, że było widać ten.
O dwie. Okej.
Tak, to no.
Okej.
Termo, no, termo.
No myślę, że tutaj pan Karbo zgadł.
Ale już nie wiem, czy mogę zmienić, chyba nie.
Reszta raczej byście nie zgadli tego, nie? Tak szczerze.
No nie.
No, nie ma opcji.
Kurde, Karbo, jesteś szefem totalnym, nie? Ale to było trudne.
Łatwo.
No to Karbo przewaga 2 punktów, już myślę, że ciężko będzie tutaj.
Mhm.
Także 3, 2, 1.
No.
To był Flintlock.
Dobra, teraz już wiem.
No, chyba.
To był ten... Ja wiem, co to jest, czekaj. Sześciostrzałowiec.
Ja też.
Nie, Flintlock.
Okej. Ksolo mówi, że Flint. Po raz trzeci z rzędu chyba.
Nie można jeszcze raz.
<laughs>
Nie, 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 ja drugi.
Okej. Karbo mówi, że sześciostrzałowiec, a Krymi co mówisz?
No nie wiem, kompletnie nic nie słyszałem.
Serio? <laughs>
Znaczy no tak. No.
No to ja wam powiem, że Karbo zgadł znowu. Co jest grane?
Co?
No to nie był Flint.
S, A, S, A.
Ej, ale on trenował, on trenował.
Czekaj, ja znajdę... No nikt nie wiedział właśnie.
Ja tryhardowałem.
Ja ci pokażę, jak Flint brzmi. Słuchaj, teraz wam daję Flinta, okej? A tak brzmi sześciostrzałowiec.
Nie.
No tak powiedzmy, ale tak grubiej, bez grubiej, nie?
Podobnie.
Tak już for fun. Proszę bardzo, uwaga, strzelam.
Deagle.
O, bo, no, Digel, Digel.
Eagle.
Digeloza.
No, Digieloza, proste, że tak, Digieloza, to było proste. Dobra, uwaga, jeszcze takie coś. <laughs> Uwaga, 3, 2, 1. <laughs> O, jakie coś ciche.
Ten, łuk Amora, łuk Amora.
To jest co? No.
Jezu, to było słychać, ja to ledwo co słyszałem. Poszedł do mamy, żeby...
O, pan Ksolo opuszcza ekipę.
Aha, pan Ksolo <laughs> wyszedł aż. Chłop się poddał totalnie.
No to co, przejmuję drugie miejsce.
<laughs> Przejmujesz jego punkty i zwyciężasz, chłopie, proste. No dobra, no. No to mamy zwycięzcę, widzowie. Pan Karbo tutaj totalnie rozwalił. Nie no, ja jestem pod wrażeniem, naprawdę jestem pod wrażeniem. Nie spodziewałem się, że popełnisz tylko jeden błąd. Dobra, to co ty chcesz? Czerwoną Jade? Matko boska, Karbowi, muszę coś kupić, widzowie. To wszystko przez was. Dobra, gdzie ty jesteś, pan Karbo? Za 800, dobra, 200 zaoszczędzone.
Nie, ale jest jeszcze czerwona kartka za 200 byczków.
<coughs> Coś cię przerywa. Myślę, że ci wystarczy to za 800 i ten. No, proszę, trzymaj, ciesz się.
Żartuję ci.
O Jezu, przypadkiem do Krymiego wysłałem.
Dobra, nic nie przyszło, to jest kanon.
Ja cię kręcę.
Ojej.
Tak?
Nagraj to, co teraz mówię, proszę.
No.
Skam, nic nie dostałem.
Dobra, i tym pięknym akcentem kończymy ten odcinek. Bardzo dziękuję wam za udział. Możecie się pożegnać oczywiście i zachęcić ludzi do próby udziału w następnych odcinkach tej serii, tak? O, patrzcie, ma.
Tak.
Dobra, to siema, nie bierzcie udziału, bo nic nie dostałem.
Tak, tak. No, tak.
No, Eluwina, skamowanie tutaj jest.
No, zachęcam tutaj jak najbardziej.
Tak, oskamowany i pan Ksolo w ogóle aż wyszedł z tego wszystkiego. Pozdrawiamy oczywiście.
No właśnie.
Dobra, bo to najgorsze zakończenie ever wyszło. Trzymajcie się, widzowie. Cześć!
Siema!
Siema!
Maybe you should take it slow.